In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pan z wami. Wieszpać subic.
Byliśmy w Ostrowi Mazowieckiej i prezydent miasta kazał księdza uściskać, ucałować, pozdrowić.
Tak?
Tak. Pamiętają o księdzu doskonale tam, że ksiądz tamtych są, są dumni z księdza, że ksiądz tam z Ostrowi Mazowieckiej pochodzi.
Tak.
Księdzu prałatowi Józefowi Obrębskiemu za twoje polskie serce. Polscy motocykliści.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku przybyłem do Wilna. Kończyłem w Wilnie Uniwersytet Stefana Batorego. W ciągu życia zaczynałem, zacząłem od cara dwanaście zmian politycznych, a potem różne bolszewickie, sowieckie i inne zmiany w pewien czas. Więc to może co najwięcej, że ja przeżyłem. I mnie nawet był biskup Kisiel w Białymstoku, który pod koniec tutaj pisał, tylko dlatego żyjesz, żebyś potrzebny dla innych. A, dla, a co ja, w tej chatce, w której stoimy, tutaj dożywało, oczywiście nie przez życie, wypędzonych Polaków z Wilna, z, z kapituły wileńskiej. Dożywali tutaj razem sześciu, o, w tej chatce. I trochę na zmianę, także tu dwóch umierało, tam dwóch, w tamtej stronie, tu jeden i tak dalej. Tutaj ja żyję wśród tych duchów.
Tych księży, z którymi ja obcowałem tutaj. O. Nieraz mnie ciągali do rejonu, że ja się miłosierdziem opiekuję, że to sprawą miłosierdzia tylko Moskwa się opiekuje, tłumaczyli. No ja masz rozumieć od razu, im dziękowałem za tę wiadomość, aby zabierajcie staruszków do siebie, ob, um, karmijcie ich, obmywajcie, dajcie mieszkanie i tak dalej. Więc na tym się skończyło, że <clears throat> właśnie jakoś tu się ostałem. Także
Witam księdza najserdeczniej.
Ojej, witam serdecznie, witam serdecznie. Pana z prezydenta, ja nie firma karta ciągle, a pana pierwszy raz widzę, pierwszy raz widzę.
Ja nie firma karta, tak? Ja tu jestem pierwszy raz.
Ajaj, ale ja często widziałem w telewizji, ale, ale nie, nie.
Czasem mojego brata bardzo podobny.
dużo miałem przyjaciół i jakoś dziwna rzecz, byli przyjaciele na przykład z, ze strony wrogiej. Niemiec mnie w ostatniej chwili, na dobę przed wywiezieniem na Ponary, Niemiec, oficer spowodowany przez parafian turgielskich, na dobę przed to mnie wyciągnął z więzienia i wziął na swoją odpowiedzialność. Oficer niemiecki, Eiberg, w czynnej służbie. Czy Niemcy, czy bolszewicy, to bardzo się interesowali mną i często bywali u mnie i ja często u nich z rewizytą w więzieniu, o więzieniu, nocowało się. I najgorzej jeszcze, jak przyjdzie jakiś czas prawdziwy, inteligentny oficer, tak, ale gdzieś taki człowiek prostak postawiony do władzy i cały rozum jego to w automacie, w karabinie. No to masz rozumieć, ten człowiek przeżycia miało się dość, prawda? Tak.
Ksiądz otrzymuje taki, może niewielki kartonik, ale z napisem Karta Polaka i ze swoim zdjęciem.
A to dla mnie taka?
Dla, tak, dla księdza. Tu jest tak napisane.
Zaraz
Napisane. Ksiądz prałat wie, ksiądz zawsze był Polakiem.
to ja Polak.
Pytałem mnie się nieraz jeszcze przedtem, czy dorożkarze, czy inni, jak się jechało tam autem, czy dawno ksiądz przyjechał z Polski? Ja mówię, że wiesz, nie wiem, jak ci odpowiedzieć, ale mogę powiedzieć, że ja z Polski nie wyjeżdżałem.
Księże prałacie kochany,
Księże wielce szanowny, wielce szanowny panie prezydencie.
dziękuję, że mogę odwiedzić księdza. Albo ksio...
Dziękuję, ale ja pozwoliłem na to.
No pewnie.
Pozwoliłem na to, żeby on odwiedził.
No pewnie. Ten orzeł w koronie Polski niech przypomina o tym.
Ale,
Tak. Nasz kochany orzeł. Tak.
Tutaj w naszej parafii był taki mm, u krewnych swoich Joda, mm, którego mm, naz- nazywają e, Czerwony Kat. Feliks Dzierżyński tu bywał. I tam była kaplica, w której się modlił. A potem stał się katem rosyjskim. I można myśleć, że właśnie ponieważ on jako Polak inteligentny i kolega Piłsudskiego tutaj na naszym terenie, gdzie ja miałem możliwość spotykać się i, i z Piłsudskim, i z, a z Żeligowskim to obok żyliśmy cały czas kapłańskim przed wojną i tak dalej. Więc proszę Państwa, wam nieraz już mówiłem, że jeżeli w państwie mm, depcze się, chce się zlikwidować oświatę w języku tym, niekoniecznie u Polaków, ale w ogóle. Jeżeli ma mniejszości się depcze w, w państwie, państwo jest wolne, a w tym państwie są niewolnicy, za tym mniejszości narodowe, słabsi, to to państwo wychowuje czerwonych katów, tak jak był Feliks Dzierżyński. I dlatego, dlatego też mm, mówię, że właśnie musi nas wszystkich jednoczyć Jezus Chrystus swoją Ewangelią. Tylko wiara święta może jednoczyć naród między sobą, rodziny i narody ze sobą, bo wszyscy jesteśmy jedną rodziną Bożą. Oto tak zwykle staram się ludziom mówić.